O komentarz do wydarzeń w Syrii, ale i poza nią prosimy dzisiaj także Syryjczyka, profesora Bassama Aouila, psychologa z Uniwersytetu Kazimierza Wielkiego w Bydgoszczy. Dobry wieczór panu.
Dobry wieczór panu, dobry wieczór państwu i e, owszem, e, dziękuję, że pan podał, że jestem profesorem Uniwersytetu Kazimierza Wielkiego, natomiast od trzech lat nie pracuję na uniwersytecie, ale zawsze pozostanę moją alma mater.
Co odnotowujemy skrzętnie.
Tak jest.
Panie profesorze, wiele państw europejskich ogłosiło, że wstrzymuje przyjmowanie i rozpatrywanie wniosków o azyl składanych przez uchodźców z Syrii. Niektóre kraje nawet rozważają zrewidowanie statusu osób, którym azyl, azyl przyznano. Turcja miałaby już nawet organizować powroty syryjskich uchodźców. Sądzi pan, że teraz nastąpi wielka fala repatriacji do Syrii?
Wie pan co, ja dzisiaj napisałem na swoim Facebooku właśnie, że ja osobiście apeluję do wszystkich państw, żeby powstrzymali się właśnie od rozpoczęcia tych wniosków, bo ja uważam, że chociaż Syria jeszcze nie jest w pełni bezpieczna, ale jednak czas na powrót Syryjczyków do Syrii, po to, żeby się, po to, żeby ją odbudowali, po to, żeby uczestniczyli w tym procesie. Epoka Asada, epoka, ta mroczna epoka Asada się skończyła i pewnie nie przyjdzie żadnej innej opieki, opieki tak jak to było, więc czas na powrót i odwrotne. Ja osobiście się cieszę z tego powodu i będę popierał i będę apelował do tego.
Ośmielę się zatem zapytać, czy pan sam, panie profesorze, nosi się z zamiarem powrotu do Syrii?
Wie pan co, ja nawet od dwa tysiące jedenastego roku właśnie miałem plan, taki pięcioletni plan, żeby powoli przygotować się, od dwa tysiące dziesiątego, przepraszam, żeby powoli przygotować się do powrotu do Syrii, no ale wtedy niestety stało się tak i zostałem skazany i tym samym nie było takiej możliwości z perspektywy mojej działalności opozycyjnej, ale jak najbardziej zdecydowany, jak wszystko się ułoży, to chętnie się pozbieram i pojadę tam, żeby brać udział, chociaż malutki udział w odbudowie Syrii, w odbudowie syryjskiego społeczeństwa. Jestem psychologiem, więc mi się wydaje, że jestem potrzebny, będę potrzebny i jak będę potrzebny, to jestem.
Bardzo piękna postawa i piękna deklaracja. O deklaracjach na razie mówimy. Według Waszyngtonu właśnie tylko deklaracjami nowych władz syryjskich są to wszystko, co słyszymy.
Tak jest.
Te deklaracje i te słowa są według Waszyngtonu wiarygodne, ale trzeba poczekać na, na czyny.
Jak pan ocenia tych, którzy zmusili Asada do ucieczki, którzy faktycznie obalili jego reżim? Kto to jest? To są islamiści, dżihadyści, fundamentaliści muzułmańscy. Takie określenia przecież słyszymy i one nie brzmią dobrze.
Tak jest. Wie pan co, ja, ja nie mam żadnych złudzeń, że ani ci islamiści, ani ci dżihadyści, ani tego Zielonego, ani żaden inny tak naprawdę nie brał tego czynnego udziału w obaleniu Asada. To ja jestem przekonany, że obalenie Asada to jest taka e, po prostu operacja bardziej turecko-amerykańska, izraelska, e, no taka, taki miks, tak naprawdę miks wpływu. Natomiast to, że, że ci dżihadyści, ci uzbrojeni ludzie maszerowali, tak naprawdę to były tylko narzędziem do tego wszystkiego. Więc tutaj bez żadnych złudzeń Asad takich się nie obawiał. Natomiast jak otrzymał jasne sygnały, czy to ze Stanów, czy z Rosji, czy z innych, że koniec już epoki i powinien się pozbierać, właśnie się pozbierał i uciekł. I proszę zwrócić uwagę, że on uciekł tak naprawdę nie zostawiając po sobie nic, nie informując nawet najbliższych dowódców, czy również innych osób z najbliższego otoczenia i pozostawił po prostu bałagan po siebie.
No, jeśli to była operacja, jak pan sugeruje, ko- koordynowana czy nie, Amerykanów, Turków,
Amerykanów, Amerykanów i Turków, i Izraelczyków to jest na, na, na sto procent i czas pokaże.
zgoda, ale czy zgoda? Zakładam, że, że ma pan rację albo podstawy, by tak mówić. Czy wobec tego, skoro to inni doprowadzili do obalenia Asada, to czy sami Syryjczycy rzeczywiście będą mogli rządzić się w swoim kraju, a nie zrobią tego inni za nich?
Wie pan, najważniejsze, najważniejsze dla Syryjczyków to jest koniec tej epoki, koniec tej dyktatury, upadek tego e, systemu, bo to nie chodzi o sam Asad, to chodzi o system asadistów. Pamiętamy, że ten system rządzi Syrią od pięćdziesięciu czterech lat. Więc najważniejsze, żeby dla Syryjczyków właśnie to jest upadek tego systemu. I z pewnością upadek tego systemu to e, jest również efektem postaw Syryjczyków, bo jednak od lat siedemdziesiątych, od samego początku mnóstwo Syryjczyków walczyli tak naprawdę z tym reżimem i tak jak teraz na różnych kanałach e, informacyjnych pokazują stan więzienia, szczególnie w tym Sednaja, czyli tam, gdzie jest to rzeźnia tak naprawdę, gdzie prawie sto tysięcy albo dwieście tysięcy osób zginęło, to właśnie to jest efekt tych ofiar.
ofiar syryjskich działaczy, syryjskich polityków i to trzeba jasno powiedzieć z różnych tak naprawdę ugrupowań, zarówno prawicowych, jak i lewicowych. Syryjskie społeczeństwo jest żywe społeczeństwo i z pewnością nie pozwoli żadnym dżihadystom, żadnym skrajnym islamistom, żeby ją rządzili.
Jakie nurty według pana powinny być reprezentowane w nowych władzach Syrii, żeby rzeczywiście można było mówić o prawdziwej reprezentacji całego narodu?
A przynajmniej możemy mówić od czternastu lat, czyli od czasów naszych działań, działań ulicznych, a później politycznych. Najważniejsze tak naprawdę to były siły demokratyczne. Te siły demokratyczne są żywe i jak najbardziej będą w stanie mieć miejsce, mieć udział, czynny udział w stworzeniu nowej Syrii dla Syryjczyków i nie tylko dla Syryjczyków, tak naprawdę dla całego regionu, bo pamiętamy, że jednak Syria jest centralnym państwem na Bliskim Wschodzie. Pański gość przed chwilą jak najbardziej opowiadał właśnie o działaniach Izraela prewencyjnych i tak dalej, ale jednak trzeba zaznaczyć, że to są działania agresywne, bo to jednak to jest agresja i ta agresja jest na pewno e, niezgodna z prawem, więc to, że, że oni uważają, że oni robią to dla siebie i być może również ten czas jak gdyby sprzyja, bo akurat mają bardzo mocną pozycję, natomiast Syria zawsze była centralnym krajem, e, nie tylko pod względem militarnym, ale również pod względem intelektualnym, pod względem przemysłowym i tak dalej, i tak dalej. I ja myślę, że właśnie Syria i Syryjczyków w najbliższym czasie, nie wiem, czy to potrwa rok, dwa, trzy, pięć, ale na pewno wracamy do swojego miejsca po to, żeby po prostu realizować nasze misje.
Panie profesorze, pańskiemu krajowi i panu życzymy wszystkiego dobrego i powodzenia w demokratycznej odbudowie. Profesor Bassam Aouil.
Pięknie dziękuję. Pięknie dziękuję. Dobrego wieczoru.
Dziękujemy, do zobaczenia.
Dziękuję.